Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Scenariusz dzisiejszego pokazu, a zarazem ćwiczeń, polega na przedstawieniu sytuacji kryzysowej, sytuacji związanej z działaniem wybuchowym, z podłożeniem ładunku wybuchowego, o czym w momencie zgłoszenia nie będziemy do końca wiedzieli. Następnie będzie działanie służb ratowniczych, służb związanych z medykami. Następnie będzie prowadzone śledztwo powybuchowe, którego finałem będzie zatrzymanie dynamiczne sprawcy tego zdarzenia, jak również sprawdzenie tego pojazdu pod kątem pirotechnicznym przy wykorzystaniu specjalistycznego sprzętu i policjantów, którzy nas będą wspierali z Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. Zgrywamy się po raz kolejny, ćwiczymy współdziałanie, ćwiczymy to, kto za co jest odpowiedzialny w danym momencie, jak również to planowanie, działanie sztabowe, działanie realizacyjne, działanie na miejscu zdarzenia, zabezpieczenie miejsca zdarzenia, ale również uświadomienie ludzi, że do takiego zdarzenia również może dojść.
Dla nich ukryli pojazdem. Sprawca oddaje dwa strzały w kierunku policjantów. Policjanci są zmuszeni do odpowiedzenia ogniem, ale to nie polega na tym, żeby tego człowieka zabić, tak?
Stowarzyszenie Nasz Bezpieczny Powiat Kępiński realizuje projekt Bezpieczni z Natury, współfinansowany przez Starostwo Powiatowe w Kępnie i to jest kolejny etap. Wcześniejsze dwa to były seria spotkań i wykładów dla młodzieży szkół ponadpodstawowych. Kolejny gra uliczna na terenie miasta właśnie dla młodzieży, która brała udział w tych spotkaniach. No i dzisiaj już pokaz, właściwie pokaz działania służb różnego rodzaju, policja, straż pożarna, służby medyczne. Przy zdarzeniu kryzysowym tutaj imitacja wybuchu samochodu w związku z podłożeniem ładunku wybuchowego.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.